Cześć! Witam na kanale Waniliowe Książki. W dzisiejszym filmie muszę zacząć nieco inaczej, ponieważ skala problemu, który mnie dotknął, nie mieści się już na żadnym wykresie. Dzisiaj zdiagnozowałam u siebie pewną chorobę, na którą cierpią tylko książkary. Jestem książkoholiczką i mam na swoich regałach zbyt wiele książek na to, ile ich kupuję i cały czas te, które kupuję, idą w jakiś kąt albo przynajmniej część z nich, więc w dzisiejszym odcinku będziemy sprawdzać, ile z tych wszystkich książek, które mam, są jeszcze do przeczytania i będziemy je sobie dzielić na gatunki. Także nie przedłużając dłużej, zapraszam. Co do niedawno robionej przeze mnie reorganizacji biblioteczki, tutaj się trochę zadziało, tu się wykrzywiło, tu się przeważyło i tak wyszło, że powstał taki stos tu na dole i w innych miejscach również, więc nie zwracajmy na to uwagi. Ja będę to wszystko od nowa układać, ale chciałabym właśnie, żeby tutaj były same książki, których nie będę na pewno czytać, albo które już dawno przeczytałam, ponieważ jeżeli ułożę je w taki sposób, w jaki bym chciała, to później się do nich nie dostanę. Zacznę od tych na samej górze. Tamte czytałam. Tutaj mam The Never Ending Story, ale nie mam na razie zamiaru jej czytać. Rosario Tierras. Y, y, nie czytałam. Następnie Trędowatej również jeszcze nie czytałam. To, co to jest? Miasto Szklanych Słoni. Nie mam pojęcia, co to jest, tak szczerze. Na razie nie daję tego na swój T B R, ale tak, cztery kobiety. Tego nie czytałam. Tych trzech kolejnych również nie czytałam. Jezus Maria, zaraz poleci. Ani złego słowa i Frankenstein. <laughs> Jezus! Jezus, to się ledwo trzyma. Jeśli ma być szczera, to ja naprawdę nie wiem, jak to się dzieje, ponieważ mi się wydaje, że zwykle jak, jak zamawiam jakieś nowe książki, to nie czytam raczej maksymalnie jakiejś części z nich, a, a tutaj się tyle ich uzbierało, że ja jestem w szoku i już moja mama usłyszała huk książek uderzających o drzwi i krzyczy, bo nie wie, co tu się dzieje i czy ja żyję, czy może nie. O nie! Wiem, że w reorganizacji biblioteczki mówiłam, że ta wieża książkowa jest nie do ruszenia, ale jak widać, jak chcę wydostać choćby kilka książek z jej konstrukcji, no to nie jest wtedy taka niezawodna. Przy okazji znalazłam jeszcze Syrenę i Pani Hancock, która wpadła pod regał i tego też nie czytałam, więc idzie na stosik nieprzeczytanych. Tak samo jak te.
Nędznicy, ale to jest wersja skrócona, więc nie wiem, czy to będę czytać. Trzej Muszkieterowie, Bal w Operze, Małe Życie. Czeka na mojej półce od, nie wiem, dwóch lat, ale jakoś tak nie mogę się za to zabrać i też zapominam, że to mam. Możecie mi dać znać, czy to naprawdę jest aż takie traumatyzujące. Hotel Portofino również nieprzeczytany. Tak szczerze nie mam pojęcia, co to jest, nie pamiętam kupowania tego, ale pewnie kupiłam w swojej erze kupowania tak naprawdę czegokolwiek. No i wyszło, że kupiłam romans historyczny, tego raczej nie przeczytam, więc raczej komuś oddam. Kobieta z amuletem, również nieprzeczytana. Tutaj się robi coraz ciekawiej. Teraz całą Rufware muszę przełożyć gdzieś tam na razie, bo chcę się dostać do całego Zafona. Aha, Zafon prawie wyskakuje już do mnie i wyskoczył. Przed chwilą odwiedziła mnie mama, dzieląc się ze mną swoim niezadowoleniem spowodowanym hałasami wydobywającymi się z wnętrza mojego pokoju, ale idziemy z tym dalej, postaram się to zrobić jak najspokojniej, bo jednak jest już chyba cisza nocna. Za chwilę sprawdzę. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści sześć, czyli jeszcze mam dwadzieścia cztery minuty na hałasowanie. Nie, Babel, nie, proszę tylko nie Babel. Babel się zgniótł całkiem. Nie, proszę, żeby to tylko nie upadło bardziej, bo wtedy już bym chyba nie zdążyła nagrać kolejnego filmu, ponieważ zostałabym uśmiercona. <gasps> Nie. Przy okazji znalazłam nieznośną lekkość bytu, o której zapomniałam i chyba rok temu zatrzymałam się na tej stronie i jej nie dokończyłam, bo o niej zapomniałam i tutaj karta Uno jako <laughs> zakładka, ale już nic z niej nie pamiętam, więc chyba ją sobie przeczytam na nowo. Tak więc trafia tutaj. Kręgu nie traktuję jako nieprzeczytaną, ponieważ czytałam ją kilka razy, jak byłam młodsza, a teraz niedawno po prostu ją kupiłam po raz drugi, bo z tamtą coś się stało, nie pamiętam co, czy sprzedałam, czy oddałam, ale to nie jest tutaj istotne. Najistotniejsze jest to, że już czytałam ją kilka razy i myślę, że na razie nie będę się za nią zabierać. Z książek Elif Shafak wstyd się przyznać, bo to jest jedna z moich ukochanych autorek, nie czytałam jeszcze Bękarta ze Stambułu, ani czterdziestu zasad miłości, więc to również idzie na mój T B R. Faraona również jeszcze nie czytałam. Zew Cthulhu zaczęłam, ale jak na razie przeczytałam tylko to pierwsze tytułowe opowiadanie, więc również to trafia na stosik wstydu. Z tej serii Mistrzów Horroru i Fantastyki również jeszcze nic nie przeczytałam, ale myślę, że to jest idealne dla nich miejsce, więc te wszystkie tomy tutaj zostaną na razie.
Jestem w trakcie układania książek, które czytałam albo których nie zamierzam czytać w najbliższym czasie, choć tutaj przeważają właśnie te, które już czytałam. I zdałam sobie właśnie teraz sprawę z tego, że to jest najlepszy sposób na ułożenie tego, jeśli <laughs> regały wyglądają tak jak moje w tym momencie, bo to, co ja odwaliłam w reorganizacji biblioteczki, no to jakby tak patrząc na to z logicznego punktu widzenia, to było do przewidzenia, że wydarzy się to, co się wydarzyło przed chwilą. Wydaje mi się, że wygląda tak ładnie, schludnie i tak jakby miało tak być od samego początku. Na razie moje stosy wstydu wyglądają tak, jest ich dosyć sporo, ale jeszcze nas czekają do segregacji te półki i jeszcze niektóre książki, które mam luzem. Nie czytałam jeszcze tych wszystkich i tych wszystkich. Tak mi się wydaje, tak, nie czytałam ich. E, tutaj z tych, mm, w sumie też chyba nic nie czytałam, tylko y, co za ohyda zaczęłam i jestem na którymś tam etapie, nie pamiętam którym, ale ja to sobie dawkuję, żeby lepiej zapamiętywać te cenne i ciekawe informacje. Ale nie widzę sensu w przenoszeniu tych wszystkich książek teraz tutaj, ponieważ myślę, że są tam już dobrze posegregowane i, i tak wrócą tam na swoje miejsce na T B R-owe półki. Te wszystkie książki, jak i również te, to są takie, których jeszcze nie czytałam. Tak finalnie łącznie, ale mam zamiar je przeczytać i za chwilę Wam podliczę, ile ich wyszło łącznie i wrócę z tą informacją. Nie licząc kodeksu karnego, który jakimś cudem się tam znalazł, oraz co za ohyda, którą i tak czytam sobie stopniowo, ani Księgi Psalmów, która również się tam jakimś cudem znalazła. Książek do przeczytania zostało mi, uwaga, uwaga, siedemdziesiąt sześć. I jak ja w tym momencie mogę mówić, że nie mam co czytać? Myślę, że takie posegregowanie swoich książek na przeczytane i nieprzeczytane i te, które byśmy chcieli przeczytać z tych nieprzeczytanych, będzie na pewno dobrym sposobem na ostudzenie swojego zapału, jeśli chodzi o kupowanie książek. I ja teraz na pewno będę się dobrze zastanawiać, zanim zamówię kolejne. A tymczasem będę się z Wami żegnać. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia niedługo.